Ja pracuję w, w klinice dwadzieścia dwa Q w Irlandii Północnej. Tam przyjmujemy pacjentów dorosłych, dziecięcych i tak dalej, i tak dalej. Ale jako matka muszę powiedzieć, że pojawiali się tam pacjenci, którzy mówili o tym, jak u dziecka najczęściej pogarszała się funkcja poznawcza przed kryzysem psychiatrycznym, przed kryzysem psychotycznym. Więc warto było zgłaszać specjalistom, co się dzieje z dzieckiem na tyle wcześnie, żeby włączać leki zawczasu. Czyli rodzic zauważał obniżenie funkcji poznawczych u dziecka, zanim dochodziło do kryzysu psychotycznego, przełomu psychotycznego. Natomiast trudno mu było to przekazać, to, co się dzieje w domu, lekarzowi, bo poczucie winy, które się pojawia, jak już dojdzie do tego przełomu, że no, też jest olbrzymie, kiedy im się wydaje, że no nie zgłosili tego wystarczająco, nie naciskali na specjalistów, czyli wiedzą, że coś się stanie, zanim to się stanie, a potem się obwiniają za to, że nie byli w stanie tego właściwie skomunikować. Czy takie obserwacje też Państwo macie? Czy ma sens to, co mówię?
I think uh, I think uh, I, I know uh, this, those situations that you talk and uh, we heard from the families that they experience things like this.
Znam takie sytuacje, o których Pani mówi. Też nam rodziny mówiły, że mają takie doświadczenia.
And what we sometimes do is that, for example, if they are not treated at our department because they live far we uh, we uh, talk to the doctors facility
I czasami, jeśli nie są leczeni u nas, bo daleko mieszkają, to wtedy w ich imieniu komunikujemy się z lekarzami prowadzącymi w tych poszczególnych ich placówkach i z oddali wtedy próbujemy im powiedzieć, doradzić jak najlepiej.
and and try to advice as possible. Of course, there are limitations, and uh, not every advice is welcome.
Oczywiście to ma swoje ograniczenia. Czasem nie każda porada jest chciana.
We also experience this. Yeah, also refers to the topic that was mentioned before, that awareness and still
Takie doświadczenia też mamy. Ale myślę, że to też się odnosi do tego, o czym już wcześniej wspomniano, o tej wiedzy, o tej świadomości, która nadal nie jest wystarczająca.
we hope that providing those
Mam nadzieję, że poprzez tego typu wytyczne to się będzie poprawiać.
My video has
Był też taki komentarz, o dziękuję bardzo,
that maternal concerns are often dismissed, and I think that uh, that might be true because
że często to, co mówią matki, to się ignoruje.
it might be uh, that um, known that uh, decline sometimes comes before psychosis outbreak.
W innych obszarach psychiatrii przecież wiadomo, że czasem obniżenie funkcji poznawczych poprzedza wystąpienie przełomu psychotycznego, więc no, taka obserwacja byłaby wartościowa.
To, to
A to było w ośrodku, gdzie jest genetyk i psychiatra.
to the comment in the
Tak, odpowiadam też na komentarze na czacie. To chyba, i, i to było w placówce specjalistycznej dla plana, pacjentów z delecją dwadzieścia dwa q jedenaście, więc wydawałoby się, że tamten poziom świadomości będzie wystarczająco wysoki.
Gillian mentioned about resilience before, and uh, we also
Gillian, no mówiłem wcześniej o rezyliencji, o sprężystości.
positive aspects and not stick the negative experience.
Zawsze musimy szukać pozytywów, a nie skupiać się na negatywnych doświadczeniach, tak myślę.
Very general comment, but I think we are aware of so many
To jest bardzo ogólna uwaga. Myślę, że tak, no wiemy o tych wielu niedoskonałościach i problemach, z którymi oczywiście musimy sobie radzić,
and we have to uh, promote those.
ale też musimy promować te przykłady dobre.
Awareness working, and this should be something that we promote and deliver
Więc to jest coś, co powinniśmy promować i co powinniśmy też dawać innym placówkom, innym lekarzom, pokazywać, w jaki sposób prawidłowo tym pacjentom pomagać.
and give them an impression how to.
comment from uh, Judy Sweeney, and that we are the experts in our children after all, and I'd like
Też Judith tutaj komentuje, że w końcu jesteśmy ekspertkami od naszych dzieci. I tak chciałabym wzmocnić też rodziny z małymi dziećmi, bo
young feeling is that sometimes um, they do not have the confidence yet.
wtedy jeszcze chyba nie mają takiej wyrobionej pewności tego, że faktycznie są specjalistami od swoich dzieci.
The situation is that they will be the experts very
Ale zostaniecie Państwo nimi. Bardzo często tak się dzieje.
I think there is a question from Paulina.
Jest pytanie od pani Pauliny. Tak, chciałabym odnieść się do tego, co powiedziała Gillian, jeśli chodzi o obniżenie funkcji poznawczej. Tak jak słyszeliśmy o tym także podczas równoległych sesji o obniżeniu umiejętności językowych, jakie metody jak miałyby sens, żeby te umiejętności monitorować regularnie, śledzić je tak, żeby być w stanie przewidzieć, czy w ogóle zobaczyć, że dochodzi do takiego pogorszenia poza ocenami szkolnymi, które mają taki charakter ocen bardzo wystandaryzowanych. Czy oceniać dzieci za pomocą regularnie przeprowadzanych testów I Q, czy w jaki sposób monitorować te umiejętności werbalne?
The standard instrument that is
Myślę, że z takim typowym, szeroko wykorzystywanym instrumentem jest skala inteligencji Wechslera, W I S C, ale ona nie sprawdza się u wszystkich dzieci z różnych powodów.
with However, this doesn't work in all children for, for reasons. It may be eye, it may be even more severe cognitive impairment.
To może być kwestia wzrokowa, to może być jeszcze głębsze upośledzenie umysłowe.
And so internationally available, but there are that we,
Nie wiem, czy są jakieś instrumenty międzynarodowe, co, które bym tutaj zalecił, do, z których byśmy mogli korzystać w razie konieczności, ale skala Wechslera jest chyba najbardziej powszechnie dostępna, ale mamy tutaj Anię, która jest ekspertką w tych
uh, but I the, the most known in we have an expert in that with just gave a maybe some.
Yeah, thank you.
sprawach, więc może ona nam coś powie.
I agree with uh,
Tak, dziękuję bardzo i zgadzam się z tym, co pan profesor mówi.
also asking uh, what would we advise given what we know uh, or what would we recommend, or how frequent do we need to assess
Myślę, że Paulina też pyta o to, co byśmy zalecili na podstawie swojej wiedzy, jak często powinniśmy to oceniać.
Um, I can give an answer to that based on what we know, but a side note, already I have is that it's um, dependent what is feasible in, in your in, in
I na to mogę odpowiedzieć na podstawie tego, co wiemy, ale tak swoją drogą to oczywiście zależy od tego, co jest możliwe w państwa krajach.
but um, you partly answer yourself, I think, because we do indeed
Myślę, że pani sobie chyba sama odpowiedziała, bo faktycznie zalecamy
complete I Q testing is recommended in
wykonywanie pełnego badania I Q niejednokrotnie, tylko wielokrotnie u osób z zespołem delecji dwadzieścia dwa Q.
but not once, but time. Uh, what we happens in particular
Zalecamy, żeby to badanie powtarzano szczególnie przed zmianami w życiu pacjenta, kiedy trzeba podejmować pewne decyzje, jeśli chodzi o wybór szkoły i tak dalej.
transition, um, because we know that can have, have to be made, make choices, et cetera. Um, so, for example, uh, before more formal schooling education starts, so around the age of uh, seven or eight, and then uh, in the Netherlands, around the age of twelve, you transition to to uh, secondary school, so that's uh, a
Więc na przykład także przed podjęciem bardziej sformalizowanej edukacji, czyli w okolicach siedmiu, ośmiu lat. W Holandii też w wieku dwunastu lat dziecko trafia do, na kolejny szczebel edukacji, do takiej szkoły gimnazjalnej, więc wtedy też ponowna ocena byłaby wskazana.
have a reassessment, and into so before the age of eighteen, so around seventeen.
No i też przed uzyskaniem dorosłości, przed osiągnięciem wieku osiemnastu lat, czyli szesnaście, siedemnaście lat.
And then we would like to continue these assessments early adulthood as well, because we know the I Q profile may still
No i najchętniej byśmy kontynuowali te oceny, przynajmniej we wczesnej dorosłości, bo wiemy, że ten profil inteligencji może się w pewnym zakresie jeszcze zmieniać, co ma istotne, istotny wpływ na życie codzienne pacjenta.
significant. Um, we, um, uh, what we also try to formulate in the international
Więc tak, takie zalecenia też się staramy formułować w wytycznych międzynarodowych dotyczących opieki i badania osób z zespołem delecji bądź duplikacji dwadzieścia dwa Q, ale ta rekomendacja pomaga również
for and uh, helpful in uh, making accessible in, in different countries.
But of course, you always depend
upowszechnić te badania w poszczególnych krajach, chociaż oczywiście zawsze zależycie Państwo, zależymy od systemu.
Mm-hmm.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Experiences pharmacology in A D H D, cardiological burden.
Pytanie dotyczyło doświadczenia ze stosowaniem środków farmakologicznych, szczególnie tych stosowanych w przebiegu A D H D, biorąc pod uwagę obciążenie kardiologiczne pacjentów z dwadzieścia dwa
Also,
Uh, provide medication regularly children who actually have the diagnosis.
q jedenaście. My regularnie przepisujemy leki dzieciom,
It's important to be, make the diagnosis before
które zostały zdiagnozowane.
medication.
Bardzo ważne jest, żeby ten proces diagnostyczny przejść przed zastosowaniem leczenia farmakologicznego, a nie przepisywać leki na zasadzie sprawdźmy i zobaczmy.
It's not and see whether it works. I'm not a fan of that. Problem do it together with a cardiologist.
Natomiast oczywiście z konsultacją kardiologa dzisiejszego, tak jak to nasi doświadczeni koledzy robią w Würzburgu, bezproblemowo, ale też w wielu przypadkach, nawet kiedy rodziny nie pochodzą z naszego regionu, staramy się te informacje udostępniać tak, żeby rodzina mogła znaleźć kardiologa mieszkającego bliżej i to się często sprawdza.
Um, and in many cases, um, um, the region, uh, that very convincingly and very often uh, quite low dose.
Co nas często przekonuje, to to, że często wystarczy stosować dość niskie dawki i publikowaliśmy takie wyniki.
This has been published, the clinical experience, uh, uh,
I mamy też takie doświadczenia właśnie kliniczne.
Okay, now there is a um, question if the medication
Jest teraz pytanie co do tego, czy te leki się stosuje
time, does it happen that the patient medically stable?
już na stałe, czy też te symptomy ustępują albo się wyciszają tak, że można zrezygnować z farmakoterapii.
Um, your point where
Tak, no jeśli chodzi o wszystkie leki psychiatryczne, to celem jest doprowadzenie do takiego punktu, momentu, kiedy nie trzeba takiej farmakoterapii kontynuować.
yeah,
Nie wiem, czy coś tutaj dodasz, Marcel.
in, in A D H D, in many
No myślę, że to bardzo zależy, bo w A D H D w wielu przypadkach rodziny po kilku latach rezygnują ze stosowania leków, czasem po zakończeniu okresu dojrzewania, czasem dzieci nie chcą już tych leków brać i to jest też taki aspekt, z którym sobie trzeba radzić.
the medication after a couple of years or adolescence. Sometimes take it anymore. This is something that is to be dealt with, and sometimes we say, okay, we can uh, we can stop medication for a month or two, and we have a look working out
Czasem stwierdzamy, że no dobrze, możemy przestać zejść z leków na miesiąc lub dwa, zobaczymy, jak się pacjent będzie czuł, jak będzie funkcjonował w szkole czy w pracy.
when and if they're not happy, we can restart. So
Ale a jeśli nie będzie to się dobrze sprawdzało, to możemy na nowo leki włączyć.
discuss with the children. And sometimes the older they are, more with children rather than
I tak też często rozmawiamy z dziećmi. Czasem im one starsze, tym bardziej rozmawiamy właśnie z dziećmi, a nie z rodzicami.
um,
Ale jeśli chodzi o inne leki, na przykład leki antydepresyjne,
should not be given just
To nie są leki, których się stosuje przez miesiąc czy dwa miesiące. Zalecamy kontynuację farmakoterapii przez co najmniej rok, bo te leki się włącza pomału i się redukuje ich stosowanie również stopniowo. Jeśli chodzi o leczenie przeciwpsychotyczne, to to może troszeczkę inaczej wyglądać, bo jeżeli mamy epizod schizofreniczny, to w wielu przypadkach no to jest y, choroba przewlekła, więc są konieczne pewne dostosowania, ale też w wielu badaniach rozważano
Um, pausing medication, and there are studies underway,
skutki y, przerywania okresowego stosowania leków i są takie badania publikowane niezależnie od zespołu delecji, że takie przerwy w farmakoterapii mogą nieść ze sobą pewne korzyści,
be a benefit also to have pauses in those are, are feeling better.
że wówczas, wówczas pacjenci się czują lepiej, więc temu się trzeba przyglądać indywidualnie, bo nie chcemy oczywiście prowokować kolejnego przełomu psychiatrycznego, dlatego że tylko dla jakiejś tam zasady zaprzestaliśmy leczenia farmakologicznego.
Medication for
I oczywiście konieczna jest regularna ocena stosowanych dawek, szczególnie u dzieci rosnących.
Was if um,
Kolejne pytanie dotyczyło tego, kiedy powinno się skorzystać z konsultacji psychiatry, przy jakich pierwszych objawach.
be um, and what might be risk for diagnosis,
Moim zdaniem, ponieważ tutaj mamy wysokie ryzyko diagnozy zaburzenia psychiatrycznego, proszę się pojawić jak najszybciej. Zawsze jest możliwość najpierw konsultacji telefonicznej, czy, czy to jest kwestia, z którą się warto zgłosić.
call and ask and
Oferujemy też w naszej przychodni periodyczną, okresę, periodyczną okresową ocenę zdrowia psychiatrycznego dzieci co kilka lat, szczególnie w czasach tranzycji.
health of, of children um, every couple of